Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid Kubacki po pierwszych skokach w ten weekend na Wielkiej Krokwi to były skoki porządne.
No myślę, że solidne, tak bym je nazwał. W końcu 3 na 3 i w takim okej zakresie, jeżeli chodzi o ich jakość. No oczywiście to nie były jeszcze skoki wybitne, nie super, ale gdzieś tam powoli tą stabilizację widać i coraz mniej koncentracji potrzebuje na pewne elementy i też jest po prostu wtedy to łatwiej zrobić.
Kiedy zasiadłeś na belce, pomyślałeś sobie, no nareszcie stara, dobra, Wielka Krokiew w Zakopanem.
No akurat tak dokładnie to sobie nie pomyślałem, ale ja zawsze lubię tutaj przyjeżdżać, skakać, czy to na treningi, czy na zawody, bo no to jest nasza domowa skocznia. Tutaj część z nas zaczynała swoją przygodę w ogóle ze skokami. Oczywiście nie na Krokwi, ale na tych mniejszych skoczniach z boku. No i też biorąc pod uwagę to, jaka tutaj zawsze jest atmosfera na zawodach, no to się serce raduje, jak człowiek może tutaj przyjechać i startować.
Dawid, wybór piosenki z twojej strony nie był dla nas zaskoczeniem. Czy to jest jedyny utwór, którego słuchasz w samochodzie, czy jest ich <laughs> trochę więcej?
Nie, no jest ich trochę więcej, tylko mam problem z tym, żeby powybierać coś innego. Ta akurat mi tak spasowała i w sumie przy tych skokach mi towarzyszy od ładnych paru lat już. Myślę, że pasuje i jej słowa, jej tekst i dynamika też. Myślę, że przy tym też się ludzie mogą fajnie bawić, to wpada w ucho. Ale no i też trochę w sumie, nawet sam tytuł to jest takie trochę mojej kariery, to zawsze do celu. Nieważne co się dzieje po drodze i jakby było źle, więc to jakoś tak z trudem mi przychodzi, męczą mnie co roku, że a może byś coś innego wymyślił. Chyba już im się nie podoba ta piosenka, no ale jest, mi pasuje, to jest okej.
Nam pasuje, pięknie metaforycznie opowiedziałeś o tym utworze, o tym tytule. Ja tę metaforę rozwinę. Jak się czułeś jako bohater tragiczny na Wielkiej Krokwi dzisiaj?
Jako bohater tragiczny. To znaczy ja nie byłem bohaterem tragicznym, to bohaterem tragicznym byłeś ty i Ania Karczewska, bo wyście mnie nie mogli znaleźć i zlokalizować. Tak, ukrywałem się, dałem wam zadanie mnie szukać. No, proste było, poszedłem się przywitać z tatą i z wujkami, a że akurat tam ludzi trochę się też jeszcze naszło, no to jeszcze jakieś autografy porozdawałem, bo tutaj gdzie przechodziliśmy, no był ten kontakt z kibicami odcięty, akurat tak ułożyli tam trybuny. A więc no to choć trochę tych kartek porozdaję. No a że miejsce, w którym byłem, było dość wyraźnie schowane za dużym białym busem i z żadnej strony tak naprawdę mnie nie było widać, no toście poszukali trochę.
Ja uważam, że w życiu nie ma przypadków, są tylko znaki. Kolejnym razem użyjemy drona, żeby ciebie odnaleźć. Dziękuję bardzo, powodzenia podczas całego weekendu.
Teraz to już są te, wiesz, jakieś lokalizatory, inne takie bajery, to gdzieś tam wszczepicie i będzie.
Będziemy wywoływać, żeby zawsze piszczało w kieszeni. Dziękuję bardzo.
Dzięki.